Bardzo zadowolony, od czterech lat złota nie miałem, dopiero pierwsze złoto od młodzika tak naprawdę.
Dwaj zawodnicy te same rekordy życiowe. Cezary Mirosław i Artur Słupski, piąty, szósty tor, dwadzieścia dwa sześćdziesiąt jeden.
W końcu sezon zimowy mi się udał. No, zabrakło jedynie życiówki, żeby powiedz, ale ogólnie jestem bardzo zadowolony. Dobrze przygotowany jestem, pomimo choroby lekkiej. Ostatnimi czasy no, trener tato mnie dobrze przy-, wytrenował, przygotował na te zawody. Biegłem dobrze, tylko ciężko mi się biega na tym tartanie. Jest strasznie twarda bieżnia, bardzo lubię te jednak deski, które oddają podczas biegu. Ciężko się biegło, ale wystarczająco. Moje ambicje są takie, żeby dostać się w końcu na imprezę międzynarodową jakąś, jaką w tym roku są Mistrzostwa Europy w Szwecji.
Finał B dwieście metrów. Czy Cezary Mirosław, czy Artur Słupski? Agros Zamość, M K L Toruń, piąty, szósty tor, a może ktoś z pozostałej trójki.
No to już byłoby moje spełnienie chyba takie sportowe, naprawdę. Jestem z Białegostoku, trenuję od siedmiu lat z moim tatą.
Trójka to te tory zewnętrzne.
Jestem w, jestem z klubu K S Podlasie Białystok.
Piąty, szósty, czwarty. Cezary Mirosław, Agros Zamość, Artur Słupski, M K L Toruń, Adam Rucha, Stallowa Dęba.
W piątej klasie podstawówki zacząłem w sumie trenować mniej więcej. Zacząłem dyskiem na początku, rok później zacząłem płotki z tatą.
To będzie chyba kolejność pierwszej trójki.
Tato mnie prowadził. Tak, serdecznie właśnie jemu bardzo dziękuję za to, że do tego momentu, do tego medalu mnie doprowadził.
Prosimy o przygotowanie bloków najszybszych we wczorajszych eliminacjach na dwieście.